Cześć, to zapis z mojego streama. Christmas Tree Attack. Bardzo łatwy achievement do zdobycia, gdy bawimy się jako netrunner. Aby zdobyć ten achievement, musimy zainstalować trzy demony podczas jednej minigry hakowania. Aby ułatwić sobie to zadanie, polecam wziąć sobie z drzewka netrunnera zdolność atak słownikowy. Dzięki tej umiejętności zmniejsza się ilość macierzy o jeden przy instalacji demona. A teraz krótki fragment, jak sam zdobyłem to osiągnięcie.
Max Jones potrzebuje pomocy.
Czwarta bezwładza.
Jemu oczywiście wydaje się, że nie, ale jeśli jej nie udzielisz, to ten uparty osioł zginie.
Wow, jaki ślizg.
Max to dziennikarz i mój znajomy sprzed lat. Przyprowadź go do mnie, a jakby się opierał, użyj siły. Przypominam, jest uparty. Szczegóły w załączniku.
Okej. Podłączmy się. Gościu w czerwonych okularach. O, zarąbiście. B D, B D. I mamy achievement kolejny. Yes! Christmas Tree Attack. Git. O to chodziło.